Cześć, tu Pia Skrzyszowska. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałabym Wam życzyć przede wszystkim zdrowia, spokoju, radości ze spędzania czasu ze swoimi bliskimi oraz delektowaniem się świątecznymi potrawami.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim spokoju i radości w sercu, abyśmy się więcej przytulali i kochali, a w nowym roku byli zdrowi i szczęśliwi.
Z tej strony Szymon Wierzbicki, zawodnik żeglarskiej olimpijskiej klasy forty-niner. W związku z nadchodzącymi świętami Bożego Narodzenia życzę Wam wiele radości, spokoju. Życzę, aby ten czas spędzony w gronie rodzinnym pomógł Wam, pozwolił Wam odpocząć i przygotować się do zbliżającego sezonu. A w nowym roku życzę wielu emocji związanych ze startami mnie, jak i pozostałych zawodników A Z S Poznań.
W imieniu członków honorowych A Z S składam całemu A Z S-owi najserdeczniejsze życzenia świąteczne, noworoczne, zdrowia, spokoju, realizacji zadań zarówno w prywatnym życiu, jak i w A Z S-owskim. Oby następny rok był lepszy niż ten. Wszystkiego najlepszego.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku
Życzymy Wam zdrowych, spokojnych świąt.
Mile spędzonego czasu z rodziną oraz samych sukcesów.
Życzy
Życzy A Z S
Politechnika Opolska.